Diesel! Jest za daleko, nie słyszy!
Chyba pojadę skrótem. Wtedy na pewno dostarczę ładunek na czas.
O nie! Jedzie do kanionu kruchych kamieni! Tam są wyboje!
I jego wagon może w każdej chwili wybuchnąć. Ruchy! Trzeba go dogonić!
Nie spóźnię się. O! Nie mogę sobie pozwolić, żeby zwolnić! Ale w ten sposób zniszczę ładunek.
Uff, na szczęście zwolnił.
Tak, ale Tomku, my pędzimy!
O nie! Nie, nie, nie! Dieselku!
Za... Czekaj!
A co wy tu robicie?
Nastąpiła pomyłka z twoją dostawą!
I wziąłeś turbo przez przypadek!
Turbo?
Tak, ten wagon może wybuchnąć, rozsypując konfetti! O tak, łobudu!
Konfetti? A, no jasne. Kolejne żarty, co? Bardzo śmieszne, haha.
Nie, nie! To nie jest żart! My tylko chcemy ci pomóc! To jest twój wagon!
I wy myślicie, że się na to nabiorę. Jeśli chcecie pomóc, to pozwólcie mi dostarczyć ładunek.
Niestety nie uwierzył nam.
Nawet jeśli dojedzie na czas, to i tak nic nie da, bo ma niewłaściwy wagon. Co my zrobimy, Tomku?
Wiem, czego na pewno nie zrobimy. Nie poddamy się do końca!
Teraz już nic mnie nie powstrzyma. Ha? O, nie ma mowy. Nic z tego! Nabrzeże Rybkowa. Nikt i nic nie powstrzyma mnie, Dieselka, przed dowiezieniem mojego ładunku na czas. Upewnię się, że ci żartownisie nie będą mnie spowalniać swoimi nieśmiesznymi kawałami.
Gdzie się podział Diesel?
O, patrz, tam jest!
Przestawił nam zwrotnicę!
I jest już prawie w porcie Rybkowa. Jeśli się tam stawi, to jego marzenie o idealnej dostawie przepadnie.
Wie...
I jesteśmy. Tu będziemy nocować. <laughs>
A, jak cudnie jest na dworze. Żadnych dachów ani kominów.
Co?
Żadnej ściany za buforami.
Ojejku, nawet o tym nie pomyślałem.
Muzyka lasu, która gra nam w uszach.
O mamusiu, ja się boję spać tak daleko od domu!
Dlaczego nas nie uprzedziłeś?
Nie chciałem być wzięty za tchórzliwą lokomotywę.
Stres to coś normalnego. Też się kiedyś bałem spać poza domem.
Ja też.
Poważnie?
Pewnie, że tak. Kemping w lesie może być początkowo stresujący, ale to cudowne przeżycie.
To prawda. Poza tym jest cała masa zabaw kempingowych.
Naprawdę? A jakich?
Hej, uśmiechnij się, pary pełno w nas. Wesoło, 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 wesoło mija nam ten czas. Jejku, patrzcie na te wszystkie konstelacje. Tu jest byczek, o, wagonięta i mały wózek.
Chyba chciałeś powiedzieć byk, bliźnięta i mały wóz.
<laughs> Wiecie co? Nocny postój w lesie zaczyna mi się podobać.
Bardzo mnie to cieszy, Piotrusiu. Hmm, ponieważ już najwyższy czas iść spać.
S -s Spać?
Tak. Jutro czeka nas kolejny długi dzień. Trzeba porządnie wypocząć, żeby dowieźć te cysterny.
Dobranoc, Tomku. Dobranoc, Nio.
Dobranoc, Piotrusiu. Ciuchu, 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 cicho, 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 cicho.
Tomku, hej, Tomku! Psst, Tomku! Tomku!
Tak, Piotrusiu?
Fajnie, że nie śpisz.
Już nie. Ale cii, nie chcemy obudzić Nii.
Już za późno.
Co jest, lokodruchu? Czemu nie śpisz?
Tu jest tyle dziwnych, bardzo groźnych dźwięków. Jak ten!
Ale przecież to tylko cykanie małego świerszcza.
Odsłońmy rąbek tajemnicy.
Ktoś mi wysłał prezent!
Super!
Otwórz go! Otwórz go! Otwórz go!
Słupek? Ciekawe do czego.
Może to wielka wykałaczka?
Albo drapak do pleców!
Jak myślicie, od kogo to?
Sprawdź bilecik.
Jeśli chcesz odnaleźć odpowiedzi, będziesz musiała się wysilić i podziemia zwiedzić.
To może znaczyć, że ten słupek to część większej zagadki.
A kolejna część jest gdzieś w podziemiach. Tylko gdzie?
Patrzcie! Ten wagon jest z kopalni, a kopalnia, jak wiemy, jest pod ziemią.
Tam na pewno jest druga wskazówka.
Jedziemy! I to jak najszybciej!
Zaczekaj!
Właśnie!
Rozglądajcie się za kolejną wskazówką.
A kto je w ogóle zostawia?
To jedna wielka zagadka.
O, oho, sprytni są.
Sandro, Karolciu, widziałyście może prezent dla mnie?
E, a czy ma on wielką wstążkę?
Tak!
I wygląda jak ten wagon?
To jest to!
Otwórz go, Kamciu!
To... Ee...
Przekładnia!
Wiedziałem! A co to takiego?
To część silnika, która powoduje obracanie się przedmiotów.
Może to część dźwigu?
Albo motocyklu!
Albo karuzeli!
Patrzcie! Jeszcze jeden bilecik! Może na nim też jest wskazówka.
Gdzie bardzo stara rzecz staje się nowa, tam może się znaleźć kolejna wskazówka gotowa.
Hmm, gdzie stare rzeczy
zmieniają się w nowe.
Hmm.
Ktokolwiek to przygotował, wcale nie ułatwia nam sprawy.
Trudności sprawiają, że rozwiązywanie zagadek jest super.
Bardzo stare rzeczy, nowe rzeczy.
Patrzcie! Ten wagonik ma namalowany symbol recyklingu.
No tak! W końcu stare rzeczy zmieniają się w nowe w zakładzie recyklingu.
No jasne! Musimy pojechać do...
Zakładu recyklingu Węcha!
<laughs> Właśnie miałem to powiedzieć. <laughs> Coś mi mówi, że dostarczenie tej łódki na farmę nie było bez sensu.
<laughs> Tak, ale musimy ją zabrać tym krówkom.
Przepraszamy was, ale mus to mus! <laughs>
No dobra, zanim dotarliśmy na farmę, jechaliśmy po pofalowanych torach i musieliśmy zwolnić.
Masz rację! Jedźmy szybko! A to znaczy, żebyśmy jechali bardzo, bardzo wolno. Dzień na odwrót!
Dzień na odwrót! Nie jest tak źle, gdy jedziemy wolno!
Tak, znaczy, znaczy nie. Na semafory! Ta zwrotnica znowu skieruje nas na trasę dookoła.
Trzeba ją przełączyć, wtedy zostaniemy na magistrali.
No dobrze, ale jak chcesz to zrobić na odwrót? I to jeszcze z tym drzewem na torach.
Mam pewien pomysł. I mam cię! A teraz zwrotnica!
Wow! To było absolutnie fantastyczne, Tomku!
Tory nawracamy! Dzień na odwrót!
Dzień na odwrót!
Fantastycznie, zdążyliśmy w samą porę. A gdzie są te krówki?
Zbierajcie się do domu! <laughs>
Wysiadka, krówki!
Wreszcie u siebie.
Widzę, że wszystko odkręciliście. Zła robota. <laughs> Co oczywiście znaczy, że wykonaliście dobrą robotę, bo to dzień na odwrót. <laughs> Czyli można jednocześnie pracować i dobrze się bawić.
Cieszę się, że wszystko naprawiliśmy, ale dobrze, że to koniec dnia na odwrót. Nie mam sił.
O, ja też. Dzień dobry, Tomku.
Dzień dobry, Piotrusiu.
Dzień na odwrót.
Właśnie goniliśmy tęczę.
Tak, i kiedy jesteśmy blisko, ona nam ucieka.
Zaraz. Czy ta tęcza miała kolory czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, granatowy mm, i fioletowy?
Tak!
Widziałaś ją?
No to jest bliżej niż myśleliście.
<gasps> Masz rację!
Jedziemy! Pora sprawdzić, co jest na końcu tęczy.
Zgadnijmy, co jest na jej końcu. <gasps> Może cały wagon gwizdków. Hej, zaczekajcie!
Uhu! Teraz nic nas nie zatrzyma!
Wow! Nigdy wcześniej nie widziałem tej góry.
Hej! Widać nad nią tęczę, ale nie ma żadnej drogi na szczyt.
Te tory prowadzą wokół niej, nie w górę.
No to koniec. Bez torów, które prowadzą na szczyt, nigdy nie dotrzemy do tęczy. To przecież niemożliwe.
Co jest niemożliwe?
Na szczycie jest tęcza, którą chcemy złapać.
Super! Hmm. Możemy wjechać na górę po torach za tymi krzakami.
Znalazłeś tajne tory!
Naprawdę? Znaczy, no tak!
Ale jak mamy się na nie dostać? Tory są przerwane.
Nie martwcie się! Znam kogoś, kto może nam pomóc.
Spokojnie, nie martw się, Karolcia i Sandra migiem uratują cię.
Stuk, stuk tu
i puk, puk tam.
Tutaj stuk, tutaj puk, w każdą stronę stuk, puk!
Szybciej! Tęcza zaczyna znikać!
Tutaj stuk, tutaj puk, w każdą stronę stuk, puk! A oto nowiutkie połączenie w prezencie od Sandry i Karolci.
Bardzo
Dziękujemy, Karolciu i Sandro. Kawał dobrej roboty. Wszyscy na górę! Cała para naprzód!
O, co jest na końcu tej tęczy? Hej! To zdziwi i zaskoczy nas. Co skrywa tęczowy piękny łuk? Już na odpowiedź czas. Hej! Jedziemy więc, by zobaczyć tęczy kres. Dowiemy się, co tam na końcu łuku jest.
Kochani, to koniec tęczy!
Wow. Patrzcie na te kolory!
To było cudne!
No i po moim planie. Teraz już nie mam szans, żeby jechać z ciuchcią na paradzie.
Patrz! Ciuchcia wraca!
Prawie.
Jest za wysoko. Nawet moje pufy odpychają ją wyżej.
Mam pomysł!
I teraz już jej nigdy nie dosięgniemy.
Możemy użyć pary, żeby przekierować balon gdzie tylko chcemy.
Nawet jeśli uda się przekierować ją do Vicarstown, to i tak jej nie dosięgniemy.
Trzeba będzie improwizować.
Improwizować?
Tak, no wiesz, wymyślać na bieżąco.
W takim razie improwizujmy.
Hej! Jeśli przepchniemy ciuchcię do góry widokowej, złapiemy ją ze szczytu.
Ale jak możemy ją przyczepić z powrotem?
Hmm. Sandra i Karolcia pomogą.
Tak! Pojadę po nie. Zrobię to migiem i widzimy się na szczycie góry widokowej.
Dziękuję, Kamciu. Do roboty, Tomku. Wszystko mamy zaplanowane. Teraz mały puf tutaj.
I mały puf tam. Popatrz! Karolcia, Sandra i Kamcia już tu są.
Tutaj!
Witajcie! Jesteśmy gotowe!
Bardzo dobrze! Popchnijmy ciuchcie ostatni raz. Trzy, dwa, jeden! Startuję!
Startuję!
No już!
Och, leci wyżej niż przypuszczałyśmy.
Spokojnie! Złapię go!
Nie, nie uciekniesz mi! Tak!
Dobra robota!
Wspaniale, Sandro!
<laughs> Brawo!
Brawo, Sandro!
Trzymaj się, Sandro! Mam cię! Dzięki, Karolciu.
Wow, wow, wow! Lecę!
Pomocy!
Pomożemy!
Trzymamy was!
Ręce! Jeszcze! Tak!
Udało się.
Udało się.
Elektrycznie!
Ekstra!
Jejku, ta stara kopalnia jest znacznie starsza i kopalniejsza niż sądziłem. I ciemniejsza, i straszniejsza. Ale to nic, mam szczęśliwy dzwonek Piotrusia. Dopóki mam go przy sobie, wszystko się uda. Jedziemy! O mały włos! Co? Ha? Ale wąsko! A? Tak jest! Wow! Juch. Peron końcowy! Dotarłem! Tomek!
Może naprawdę ona nie ma dna? Dotarłem! Dowiozłem ładunek! A to wszystko dzięki szczęśliwemu dzwonkowi Piotrusia. Mam ten szczęśliwy dzwonek, zatem nic nie grozi mi. Nie mam się już czego bać za dnia czy kiedy śpię, bo dzwonek ten szczęśliwy jest i wszystkim zajmie się. Mam ten szczęśliwy dzwonek, zatem nic nie grozi mi. Mrok i strach i zepsuty trakt, lecz wszystko jest okej, bo dzwonek ten ma wielką moc ochrony drogi mej. Mam ten szczęśliwy dzwonek, zatem nic nie grozi mi. Piotruś dał ten dzwonek mi, bo kumplem moim jest. Kto tak jak ja o niego dba do końca aż po kres. Mam ten szczęśliwy dzwonek, zatem nic nie grozi. O, o. Uff. Tylko nie to! Dzwonek Piotrusia! O! Złożyłem obietnicę Tomka, że będę bardzo dbał o ten dzwonek. I nie dbałem. Co ja mam teraz zrobić? Powiem Piotrusiowi prawdę i na pewno jakoś się to ułoży. Ha? Oby szczęście wciąż było przy mnie. Ach. O, ale ślisko! Ale ła! Piotrusia przepadł dziś dzwonek. Szczęście opuściło mnie.
Karolciu! Cześć, Sandro! Ktoś tu zamawiał nowe tory?
Jedź za mną, moja droga! Układamy, dopasowujemy.
Przejeżdżamy. Dzięki! Wow, to trudniejsze zadanie niż myślałem. Jednak potrzebowałem mnóstwo pomocy.
A to jeszcze nie koniec!
Skoro wracamy do gry, pojedźmy zobaczyć tę górę piasku.
Hej, Karolciu! Nie możesz tego przegapić!
Może po drodze przyda mi się dodatkowa pomoc.
Zostało mi jeszcze kilka szyn i podkładów.
Do węcha! Pierwsze, co zrobię, kiedy zobaczę górę piasku, to zbuduję największy zamek z piasku na świecie! A ty?
Ja wyciągnę swój dźwig i sprawdzę, kto jest wyższy.
Założę się, że góra piasku. A co ty planujesz, Tomku? Tomku?
Czy już jesteśmy?
Prawie. Została ostatnia góra.
Yy,
Bardzo stroma góra.
To nie najlepszy moment na zmęczenie od ciągnięcia tych wagonów z piaskiem.
Będzie dobrze, Tomku. Zbuduję ci wiatrak, by cię schłodził. A może lepiej miły przystanek na drzemkę?
Eee...
Albo poczytam ci moją ulubioną bajkę na dobranoc. O malutkiej zwinnej drezynie.
<laughs> Nie, nie trzeba. Po prostu chce mi się trochę pić i to wszystko.
Patrz, tam jest wieża ciśnień.
Już działam!
Sandro, nie musisz robić wszystkiego sama. Udowodniłaś, ile potrafisz.
Nie przesadzaj! Dam radę! No, już!
Sandro, ostrożnie! Wieża zaraz się przewróci.
Nie martw się! Prawie ją mam! Sandro, uważaj! <laughs> Ale chlupnęliśmy, co nie?
<laughs> No i już nie chce mi się pić.
I masz mnóstwo wody, którą możesz ze sobą zabrać. Problem z głowy.
Ale Tomek wcale nie przewozi wody. On przewozi piasek. Tylko nie to! Woda zmieniła sypki piasek w piaskową breję.
Sandro, piach wyschnie, zanim dotrzemy do zakładu węcha. Jedziemy!
Nie! Nie możesz wjechać pod górę! Cały piach się rozchlapie!
To co mamy robić?
To wszystko moja wina. Miałam być najlepszym pomocnikiem świata, a ja tylko popsułam dostawę.
Nie mów tak. Bez ciebie nawet bym tutaj nie dojechał. Poczekajmy, aż piach wyschnie i tyle.
Tak, poczekajmy.
Zgadnij, widzę coś, co jest biało-czarne.
Hmm, czy to krówka?
No pewnie! <laughs> Teraz ty!
<laughs> Zgadnij, widzę coś, co jest srebrne i bardzo kręte.
<gasps> Masz na myśli te bardzo kręte tory? O, o! Bardzo kręte tory? Czy to przypadkiem nie będzie poważny problem przy naszym olbrzymim ładunku?
Pójdzie nam łatwo, jeśli połączymy siły.
Ła, ła, ła. Trochę wyboiście, co nie?
Na szczęście nasza para jedzie powoli.
Hej, Piotrusiu! Ja też chcę w to zagrać! Widzę coś, co?
Wow, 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 wow. <laughs> Ui! Ui!
Wow! Te tory były ciuch, ciuch, ciuch cudowne!
I miałaś rację. Kiedy jedzie się wolno, jest o wiele przyjemniej.
Czekajcie!
Wolniej!
Oni chyba cię nie słyszą.
Mówię o tobie!
Niech to rdzawy bolec!
Szybko, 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 szybko!
Uff, niewiele brakowało.
<laughs> Tak, ale w sumie było całkiem fajnie, prawda? <laughs> Ale powinniśmy bardziej uważać, bo nie dostarczymy chatki w całości.
Tak, masz rację. Myślałam cały czas o Piotrusiu i jego zabawie.
Zgadnij, widzę coś.
Dogonimy ich, jeśli pojedziemy tunelem. Pary!
Nie rozumiem, o co ci tak właściwie chodzi, Tomku. Przecież sami też możemy pograć w tę grę. Patrz, zaczynam. Widzę tu coś tajemniczego, czarno-białego.
Czy to... <gasps> Ten skunks? Skunks! <coughs> Taki wielki smrodek. <coughs> A takie malutkie stworzonko. <coughs> Żałuj, że nie widzisz teraz swojej miny.
Mówisz? Sam wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha.
<laughs> Szybko! Ciągle mamy szansę dogonić Piotrusia.
Cześć, ciuchcie, których nie znam. Jestem Sandra. Jak mogę pomóc?
Psst, to my, Tomek i Piotruś, tajni agenci.
Super! Świetne przebranie.
Dzięki. Masz może jakieś fajne gadżety, które pomogą nam poruszać się w ciemności?
Gadżety? Pewnie, że mam.
Cii, cii, cii. To super tajna misja, Sandro.
A, jasne. Jedźcie za mną. E, trochę na lewo. Nie, w moje lewo. Idealnie. Hmm? Tada! Teraz możecie wysyłać tajne wiadomości dymne. Spróbujcie!
To sygnał. Uwaga! Dinozaur na torach!
Wspaniały sygnał dymny! Dorzuciłam wam też zbiornik super śliskiej paczki, która umożliwi wam błyskawiczną ucieczkę. Whee! I co? Super! A teraz pokażę wam najbardziej sekretny super gadżet na świecie.
Huh? Co to jest?
To tak tajna rzecz, że nawet ja nie wiem, ale to coś do użycia tylko w poważnych sytuacjach.
Dziękuję, Sandro. Teraz jesteśmy gotowi na wszystko.
Tak, gdy wiem, na czym stoję, to się w ogóle nie boję.
Gotowy zero zero sześć?
Gotowy, agencie numer jeden.
Dziękuję za skorzystanie z super, hiper usług super tajnych gadżetów Sandry!
Wiesz co? Zgaśmy reflektory i sprawdźmy, czy przejedziemy przez stację, tak by nikt nas nie zauważył.
Chcesz zgasić światła? Okej.
Bądźmy bardzo cicho. Ciii. Uff, mało brakowało.
To świetna zabawa, Tom, y, agencie numer jeden.
To się wie, agencie zero zero sześć.
Ale Tomku, czy na pewno nie musimy mieć już naszych przebrań?
W ciemności nas nie zobaczą.
A tak, ciemność. A, Tomku, co to za dźwięki?
Nie ma się czego bać, Piotrusiu. Spójrz. To tylko stary wiatrowskaz.
Uff.
Wiesz co, Piotrusiu? Tajni agenci są nie tylko niewidzialni, ale też całkiem niesłyszalni. Sprawdźmy, czy uda nam się przekraść przez tę farmę.